Bardzo dziękuję za zaproszenie. Jest mi niezmiernie miło tutaj być, szczególnie że to tutaj ponad dwadzieścia lat temu studiowałam i rozpoczęła się cała moja przygoda z chirurgią i w ogóle z medycyną. Tytuł mojego wystąpienia to Fanaberie. Fanaberie według słownika języka polskiego to dziwactwa, coś, co jest niezgodne z normami społecznymi. I właśnie o takich dwóch fanaberiach mojego życia chciałam Wam opowiedzieć. Pierwsza to w ogóle pomysł, żeby zostać kobietą chirurgiem, a druga to sama chirurgia plastyczna. Bo tak naprawdę ja nie miałam być chirurgiem, nie miałam być chirurgiem plastykiem, a już na pewno nigdy nie myślałam, że będę tutaj stała i do Państwa dzisiaj mówiła. Ale zacznijmy od początku, czyli pierwszej fanaberii bycia chirurgiem. Nie działa mi pointer, przepraszam. Aha, działa, ale nie mam go tutaj. Dobra, to się przestawię. No dobrze, generalnie e, chciałabym Wam opowiedzieć jakąś romantyczną historię, że całe życie operowałam misie, moi rodzice byli lekarzami i zawsze o chirurgii marzyłam, ale generalnie tak nie było. E, byłam w klasie matematyczno-informatycznej, całe życie chciałam być informatykiem. E, w trzeciej klasie moja przyjaciółka zmieniła zdanie, postanowiła iść na biolchem i ja niewiele myśląc poszłam za nią. A jak już ten biolchem skończyłam, to nie wiedziałam za bardzo, co ze sobą zrobić, więc zdawałam na fizjoterapię, na jakieś studia międzywydziałowe i właśnie na medycynę. Mój tata, który chciał być lekarzem, ale nim nie jest, stwierdził, że skoro już mi się udało i się dostałam, może warto byłoby spróbować. I tak na medycynie nieromantycznie wylądowałam. Z chirurgią było już trochę inaczej, bo tak naprawdę po pierwszym roku, kiedy mieliśmy praktyki pielęgniarskie w klinice chirurgii ogólnej, a właściwie wtedy w małym szpitalu w Łowiczu, tata mojego kolegi z grupy był ordynatorem i stwierdził, że po co mamy siedzieć na dole z dziewczynami, jak możemy się myć do operacji. I wtedy pierwszy raz w życiu miałam kontakt z salą operacyjną, umyłam się, pamiętam do dzisiaj, do trepanacji ostrodyżurowej i coś zatrybiło, cyknęło, zakochałam się na szczęście i wiedziałam, że jeżeli w ogóle zostanę lekarzem, to na pewno będę zabiegowcem i na pewno będę chirurgiem. Chirurgia plastyczna pojawiła się gdzieś na drugim roku, też przypadkiem trafiłam na oddział w Łodzi, gdzie stwierdziłam, że właściwie to fajne, może dla kobiety lepsze, a tak naprawdę tutaj trochę symbolem jest ten osioł, bo to, co mi się najbardziej w tej chirurgii plastycznej podobało, to fakt, że była wtedy mega niedostępna. To były czasy, kiedy było jedno miejsce właściwie w całym kraju specjalizacyjne, a ja wtedy miałam jakąś dziwną cechę, że musiałam wszystkim pokazywać, że dam radę tam, gdzie się nie da i tak naprawdę to był główny powód wyboru tej specjalizacji. Stwierdziłam, że zostanę chirurgiem plastykiem. Całe studia chodziłam do kliniki chirurgii plastycznej w Łodzi. Oczywiście na plastykę się nie dostałam, bo u mnie na roku była profesor Ania Kasielska, która to miejsce dostała, bo miała po prostu lepszy lep. Więc zaczęłam chirurgię ogólną.
Czy było to łatwe? Nie, nie było. Wtedy były troszkę inne czasy. Byłam jedyną wówczas kobietą w klinice chirurgii ogólnej i tak naprawdę przez pierwsze miesiące skupiałam się na parzeniu kawy, robieniu wypisów i słuchaniu żartów kolegów, że kobieta chirurg jest jak świnka morska, czyli ani świnka, ani morska. Wtedy to było dla mnie mało zabawne, a już najbardziej mnie przeraziło to, że na TEDxie dwa lata temu koleżanka Marta mówiła o dokładnie tym samym żarcie, którego słucha jeszcze teraz na ortopedii, więc mam nadzieję, że te czasy się zmieniają, bo z tego co wiem, to w tej chwili siedemdziesiąt procent studentów medycyny to jednak kobiety, więc to wszystko zmienić się będzie musiało. No ale rozpoczęłam tą chirurgię, zaczęłam się dogadywać z kolegami w pracy, zaczęło mi się całkiem podobać i wtedy pojawił się kolejny problem, teraz już nie problem, ale wtedy problemem był, czyli mój mąż, którego poznałam <laughs> i który również był wówczas na chirurgii ogólnej i był stuprocentowo zafiksowany na plastykę. Też nie miał miejsca, więc potrzebowaliśmy już wtedy nie jednego miejsca w Polsce, ale dwóch. Michał dostał się pierwszy na specjalizację, jest sześć lat starszy, do Łęcznej pod Lublinem, więc musiałam Łódź opuścić i wynieść się do Lublina. To też nie było łatwe, bo ówczesny konsultant wojewódzki i szef oddziału chirurgii ogólnej, gdzie próbowałam się przenieść jako rezydentka, poinformował mnie, że przecież jestem kobietą, zaraz zajdę w ciążę, więc w ogóle nie ma takiej opcji, bo mu zmarnuję miejsce specjalizacyjne. Ale jakoś korzystając już wtedy ze znajomości, udało mi się tą specjalizację przenieść. I po paru miesiącach zaszłam w ciążę. <laughs> Więc wyobrażacie sobie, że nie do końca miałam ochotę wracać na ten oddział, ale na szczęście w międzyczasie po raz dziewiąty poprawiłam lekarski egzamin państwowy i wreszcie dostałam się na chirurgię plastyczną. Rozpoczęłam tą specjalizację, wynieśliśmy się z Lublina. Wybór padł na Warszawę głównie dlatego, że tam było po prostu więcej miejsc do robienia specjalizacji, a nie chcieliśmy nigdy z mężem pracować razem. Więc wylądowaliśmy w Warszawie. Jak pewnie wiecie, pracujemy teraz razem, ale tak wyszło. No i wracając do chirurgii, czemu mamy trudniej? Tak naprawdę ja nie wiem. Myślę, że w dużej mierze wynika to z tego, że ten system gdzieś nie był przygotowany na kobiety w chirurgii, że jednak w dawnych czasach na salach operacyjnych dla kobiet nie było miejsca, że rzeczywiście jesteśmy trochę inne, jest nas ciężej, jest nam ciężej. Myślę, że tak naprawdę to nie jest w ogóle walka o to, żeby kobiety mogły operować, tylko bardziej walka o to, żeby pacjenci mieli dostęp do pełnego spektrum kompetencji, również tych kobiecych, bo myślę, że jednak jesteśmy trochę inne i nie ma się co oszukiwać. Jesteśmy bardziej empatyczne, mamy większą dbałość o szczegóły. W... Dzięki. W tej chwili kobiety, które walczą z tym, żeby nie było mowy o kobietach w chirurgii, podkreślają, że kobiety chirurdzy mają mniej powikłań, są bardziej dokładne i tak naprawdę są na to publikacje medyczne, ale w ogóle nie o tym ma być ta prezentacja.
Kolejny aspekt, w którym mamy troszkę trudniej, to dom, czyli dzieciaki, bo jednak w Polsce istnieją jeszcze stereotypy, że to tatuś może wracać później z pracy, a mama powinna siedzieć w domu i czekać z ciepłym obiadem. Co, jak się domyślacie, będąc chirurgiem, bo pewnie część z was wykonuje tą specjalizację, jest dość trudne, bo mój grafik jest dość nieprzewidywalny, chociaż w tej chwili pracuję tylko w klinice prywatnej i tak nigdy nie wiem, o której skończę i muszę być ciągle dyspozycyjna dla moich pacjentów. Często zdarza się tak, że dojeżdżam do domu, zaczynam się bawić z dziećmi i dostaję telefon, że właśnie mam krwiaka, więc muszę wracać rewidować, więc no to są plusy ujemne tej pracy, ale tak się zdarza. Ciągłe es em esy, ciągła dyspozycyjność dla pacjentek, żeby właśnie czuły się zaopiekowane, ale myślę sobie, że jest to specjalizacja tak fajna, że czasami pojedyncze słowa, że zmieniłam czyjeś życie, że te kobiety znowu czują się sobą, sprawiają, że jednak warto. Wspólna praca to już temat, myślę, że nie na ten krótki wykład, bo praca z mężem to temat, na który mogłabym mówić godzinami. Mój mąż jest starszy, jest dla mnie mega wsparciem, dużo mnie nauczył, natomiast nie zmienia to faktu, że jest to cholernie trudne i w tej chwili, ponieważ obydwoje mamy dość silne charaktery, raczej staramy się nasz grafik układać tak, żeby się mijać w pracy i widywać tylko w domu i chyba dzięki temu funkcjonujemy. A te medale Ironmana to coś, o czym chciałam wam powiedzieć, bo wszyscy wy będziecie mieć kiedyś mega stresującą pracę, bo medycyna z założenia jest pasjonująca i my tej pracy się oddajemy w stu procentach, traktujemy ją jak pasję i przez to często o naszych pasjach zapominamy. I myślę sobie, że mega ważne jest, aby jednak móc, móc dać upust swoim emocjom i gdzieś się zrelaksować. U mnie to jest sport, rzeczywiście dość dużo trenuję, kończę Ironmany i to jest taki mój, moja odskocznia i mój sposób na balans, choć nie jest to łatwe, bo po prostu fizycznie na to nie mam czasu. No dobrze, przejdźmy do drugiej fanaberii, czyli tego, co część z was pewnie tak postrzega, a mianowicie chirurgii plastycznej. Po co w ogóle taka specjalizacja? Po co robić usta, nosy, produkować kolejne takie same klony? Czy tak rzeczywiście jest? Ja się z tym do końca nie zgadzam. Generalnie większość moich pacjentek to są pacjentki, które mają medyczne wskazania do operacji. Są to dziewczyny, które na przykład miały twarz polaną kwasem i na tej twarzy mają wypisaną całą historię swojego życia i my później próbujemy je leczyć. Są to nastolatki, które w dzisiejszych okrutnych czasach Instagrama wstydzą się chodzić do szkoły przez odstające uszy, przez za duże nosy. Również ta operacja poprawia komfort ich życia. Nie wspomnę już o całej gałęzi rekonstrukcyjnej, czyli kobietach po mastektomii, które tak naprawdę po nowotworze piersi pozbawione są swojego podstawowego atrybutu kobiecości. I one przychodzą do mnie i mówią, że one nie chcą być piękne, nie chcą być idealne. One chcą po prostu spojrzeć w lustro i czuć się znowu sobą. Więc myślę, że to fanaberia nie jest. Redukcja piersi to jest teraz ogromny problem. Ja miałam taki dość duży dylemat etyczny, czy operować szesnastolatkę, którą widzicie, ale ona Miała piersi rozmiaru M, od trzech lat nie ćwiczyła na W F-ie, bo się wstydziła rozebrać w szatni, nie była w stanie biegać. Czy to jest fanaberia? Nie wydaje mi się. Jej życie po tej operacji się zmieniło, ona może normalnie funkcjonować. Brzuchy pociążowe. Oczywiście to nie jest problem, jak patrzymy na poprzednie, poprzednie prezentacje. Natomiast pamiętajcie o tym, że my żyjemy w okrutnych czasach. Siedzimy na Instagramie, oglądamy idealnych ludzi, idealne ciała. Kobiety o siebie mega dbają, chodzą na siłownię, wylewają hektolitry potu, trzymają dietę. W momencie, jak zajdą w ciążę, robią wszystko, żeby wyglądać dobrze, a ich ciało już nie wygląda tak jak wcześniej. Mają prawo nie czuć się z tym po prostu dobrze. Są rzeczy takie jak tutaj, rozstęp mięśnia prostego, nadmiar skóry, których jak bardzo byśmy o siebie nie dbały, jak bardzo holistycznie nie podchodziły do życia, nie jesteśmy w spra-, w stanie naprawić bez chirurgii. Tak samo tutaj, czy to jest straszne? Pewnie nie jest, ale jeżeli ta pacjentka ma się czuć lepiej dzięki temu, że będzie wyglądała tak jak przed ciążą, ja jestem z tym okej. Pamiętajcie też o tym, że operowanie to nie tylko skalpel i wyuczone ruchy. To praca nad czyjąś tożsamością, godnością i poczuciem własnej wartości. Bardzo często właśnie słyszę to zdanie. Ja nie chcę wyglądać perfekcyjnie, ja chcę znowu wyglądać tak jak ja. Chirurgia plastyczna, moi drodzy, nie ma robić z ludzi pięknych. Ona ma im przypominać, że już piękni są, tylko czasami potrzebują pomocy, żeby to zobaczyć. Oczywiście istnieją też pacjentki typowo estetyczne, pacjentki, które robią lifty twarzy, podnoszą piersi. Ja również nie widzę nic w tym złego, jeżeli one mają się lepiej czuć. Tak naprawdę dobrostan i zdrowie to również kwestia psychiki, więc jeżeli są wskazania medyczne, czemu nie? Natomiast to, na co zwracam uwagę i to, jakiej ja chirurgii plastycznej nie uprawiam, to to, co dzieje się w dzisiejszych czasach, czyli Instagram i kobiety, które przychodzą do nas, pokazują, że chcą wyglądać tak jak kot, chcą wyglądać jak ktoś inny, chcą mieć ogromne piersi. Ja uważam, że chirurgia plastyczna to nadal medycyna i nadal mamy stosować się do evidence-based medicine, czyli mamy robić to tak, żeby pomagać, a nie szkodzić. Robienie z ludzi karykatur, stosowanie filtrów z Instagrama, które mają nam pokazywać, jak mamy wyglądać, robienie ogromnych piersi, to jest po prostu zniekształcanie i w mojej ocenie z medycyną nie ma nic wspólnego, ale oczywiście to każdy chirurg robi to, co uważa za słuszne. Co więcej, wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach najtrudniejszą operacją jest ta, w której musimy odmówić. Bo pamiętajcie, że jest bardzo duża presja społeczna. Pacjentki bardzo często przychodzą do nas również z powodów psychologicznych, bo na przykład się rozwiodły i w chirurgii plastycznej i zmianie swojego wyglądu upatrują tego, że mąż wróci, tego, że wszystko się zmieni. I myślę sobie, że bardzo dużym problemem jest wyczucie, kiedy problem nie jest związany z wyglądem, tylko właśnie z psychologią i z głową pacjentki, bo jeśli taką panią zoperujemy, to ona będzie miała problem, bo mąż i tak nie wróci i będzie niezadowolona, a my będziemy mieć problem, bo wyprodukujemy sobie niezadowoloną, sfrustrowaną pacjentkę, która nam nie da spokoju. Więc ta rozmowa tak naprawdę, konsultacja i takie wybranie pacjentów, których możemy operować, wydaje mi się, że to jest kluczowe w tym momencie. Oczywiście łatwo mi o tym mówić, bo operuję szesnaście lat, mam trochę pacjentów, więc mogę wybierać, kogo chcę operować. Pamiętam początki, kiedy cieszyłam się na każdą konsultację i wtedy to odmawianie już było troszkę cięższe. Natomiast myślę sobie, że warto o tym pamiętać, bo zawsze dojdziemy do swojego, jeżeli będziemy robić medycynę zgodnie z zasadami. Tak długo, jak będziemy robić medycynę z empatią, odpowiedzialnością i dowodami, tak długo będziemy mogli dawać ludziom coś, czego nie widać na zdjęciach, czego nie da się zmierzyć. Odwagę, by znowu być sobą, pewność siebie i własną historię. A ja dla was bym chciała, żeby przekaz był taki tego wykładu, że trzeba dążyć za swoimi marzeniami. Nie ma rzeczy niemożliwych. Jak czegoś bardzo chcecie, to się udaje. Dziękuję.